Siemanko, witam was ponownie. Dzisiaj sobie chciałem zagrać na jakiejś arenie, na tak minigame'a, na takim serwerze, gdzie, no, widzicie, na MySG tutaj na górze macie. No i na TNT Runie sobie tam pogram, zobaczymy, jak tam i w ogóle się ten sprawuje, bo dawno nie grałem. A w ogóle gram, uwierzcie mi, że raz wygrałem. Znaczy, że w ogóle nie spadłem z planszy. I jeszcze przed nagrywaniem to sobie sprawdziłem. Wszyscy spadli, a ja byłem tylko na takim poziomie. Tylko na tym poziomie. Aż w końcu spadłem. O. <coughs> O, przepraszam was, ale chory jestem. I nawet możecie to usłyszeć po moim głosie, że chory jestem bardzo. Miałem gorączkę 39,2, to duża bardzo. Jeszcze mam katar i kaszel, jeżeli... No i przepraszam was za to, jak będę kaszlał. No i do szkoły nie chodzę, dlatego, no bo wiecie, chory jestem. No i kolega miał do mnie przyjść z lekcjami, jednak nie przyszedł. No i mama tam chce, żebym do niego zadzwonił, czy przyszedł. Lecz on się przeprowadził. I niestety, no, nie ma takiej możliwości, żeby mi dał teraz lekcję, bo tam ma przeprowadzkę i jest zajęty. Ale no, zobaczcie się, zadzwonię do niego. Już go na pewno znacie, bo to on nawet sam nakręca na YouTube i dzięki niemu tak naprawdę chyba raczej nagrywam. No, chyba tak. No. I jeszcze raz bardzo was przepraszam za to, że no, będę tak kaszlał i smarkał, jakbym to powiedział. O, i przepraszam za właśnie takie faile, bo coś tam nie mogę myśleć, ale... Ło, lag! O nie! Jesteśmy już na ostatnim piętrze? O nie, jeszcze nie. Właśnie, jak jeszcze przed tym nagrywaniem byłem na samej górze, z samej góry spadłem na sam dół. <laughs> Jakiś koleś tam był jeszcze. To sobie z nim razem cały dół obgrabiliśmy i zostało nas tylko dwóch. Razem byliśmy w tym samym czasie. <laughs> Może być śmieszne, to taka prawda. Nie! O, właśnie coś takiego było. No dobra, to idziemy na jeszcze jedną arenę. Co to było? Na jeszcze jedną arenę sobie pójdziemy. O, mam 36 monet. Wow. O, tutaj będzie dużo osób. Mam nadzieję, że jakaś fajna. O, właśnie na tej arenie też grałem. Tak. To jest wielkie. Ja sobie zmniejszyłem do jak najmniejszych tych renderingu i tak dalej. Przecież mam jeszcze double jumpa, nie wiedziałem o tym, zapomniałem. Ale ze mnie idiota.
<coughs> Przepraszam, ale wiecie, kaszel, chory jestem. A w ogóle to złapało mnie od wtorku, znaczy tak naprawdę od poniedziałku, tam już w nocy tam miałem takie tyle, że we wtorek jeszcze poszedłem do szkoły, bo mama tam powiedziała, dobra, tam jeszcze jeden dzień i zobaczymy, jak to dalej będzie. No i wtedy miałem akurat temperaturę 37,3. Nie, 37,2, tak. A następny dzień miałem 38,2, to potem poszliśmy do lekarza. Znaczy nie, jeszcze przed tym lekarzem miałem gorączkę taką wielką, 39,2. Tak. I właśnie po lekarzu, jak dostałem antybiotyk pierwszy raz, no to wtedy miałem 38,3. Ale już jest dobrze prawie. Prawie. <laughs> Przepraszam, że się tak nazywam, ale zbytnio nie wiem, co powiedzieć. I tak, nie wiem, no. Nie mam nic do picia, dlatego sucho mi w gębie. W gębie jest mi sucho. Ale teraz ma takich wielkich lagów, w ogóle nie ma lagów. Gram na renderingu dwóch chunków, na najmniejszym wszystko, żeby specjalnie nie mieć lagów i nie mam lagów. Czuję się tak, jakbym grał na serwerze hardcore, gdzie jest bardzo dużo osób. To nie ma takich dużych lagów, tylko ma taką dziwną myszkę. Taką dziwną bardzo, że tak jakbym chodził na słabym F8, tak jak kiedyś w wersji 1.6.4 było. <coughs> Przepraszam. O, mam dodatkowe dwie monety. <coughs> Przepraszam, znowu. I właśnie mogę wam pokazać, bo na wersji 1.7.2 i 4 też jest to, co było w 1.6.4, że to F8 chodzisz jak pijany. Mogę wam pokazać, jak chcecie. Wystarczy, że tam napiszecie w komentarzu, dacie like. Nie no, żartuję. Możecie po prostu napisać w komentarzu, czy chcecie wiedzieć, jak to jest z tym, znaczy mogę wam pokazać tam, jak to wyglądało w wersji 1.6.4 i bo teraz tego ogólnie nie ma. Jest to w opcjach, tego nie ma tak normalnie, bo wcześniej było takie coś, że klikacie, <gasps> nie, ale fail, że klikacie F8 i lata liść sobie, o tak, tak płynnie wszystko było. Tak płynnie ruszaliście myszką i byliście nachlani. A ja wiem, jak to zrobić. Znaczy, co zrobić, żeby to było jeszcze w wersji tej, czyli 1.7.2, 1.7.4.
<coughs> Przepraszam. Kolejne dwie monety. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo nie wiem, do czego służą. I fail znowu. Okej, mam 48 monet. Chyba nie jest aż tak źle. I powiedzcie ogólnie, czy chcecie nadal te odcinki z minigame'ów? Powiedzcie, jakie minigame, to ja to nagram. A teraz przenosimy się do 1.6.4. Wow. O takim kimś mówiłem, przepraszam. Muszę jeszcze sobie zrobić coś. Tu. Wow. Właśnie o taki efekt mi chodziło. Tego nie ma w 1.7.2. Pokażę wam. Klikam F8 i znowu mam normalnie. Klikam F8. Jestem pijany. Okej. O, za szybko mam myszkę. Dobra, już nie chcę tej budy. Przepraszam, ale mam taką bezprzewodową myszkę, ona jest taka szybka, że ja nawet tego nie pojmuję, jak to się w ogóle tam wszystko myśli, że ona jest taka szybka, moja jest tamta stara myszka. Musiałem mieć to na hyper speeda i tak i tak było dla mnie za wolno. Tutaj mam na stówce, jest dla mnie za szybko. Rozumiecie to? Ona jest taka szybka, że ja... Dosłownie moi koledzy jak do mnie przychodzą, to sobie grają czy coś. Oni chodzą tak, o. O, tak chodzą. No. No to wiecie, no. A teraz przejdziemy do 1.7.2 lub 4, kto woli. I pokażę wam, jak to właśnie zrobić. Oto. Ten efekcik. Tak jest. Fap, fap. Fap, fap. Okej. Przenosimy się. Wow. Okej. Już jesteśmy na wersji 1.7.2. Macie tutaj na dole pokazane. I teraz, otóż, co robimy? Wchodzimy w opcje. Wchodzimy w Controls. Jedziemy tam niżej, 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 niżej. Do zakładki Miscellaneous, czy coś takiego. Nie wiem, jak to się czyta. Macie tutaj Toggle Cinematic Camera. Wybieracie tutaj, jaki guzik chcecie, ja to wybiorę F6. Klikamy Done, Done. No i wchodzimy na świat. <coughs> Przepraszam. Co teraz robimy? <coughs> Przepraszam. O! Ojej. Niech mi się wczyta świat. No, chyba ich pogięło. O, okej. Słyszycie to? Przestań.
Słyszycie? O, ale fajna muzyczka. Okej. Tak, pijemy to. Klikamy F6. No i mamy. Chodzimy jak pijani. Ale ekstra. O, tam leży nasza druga wódka. A, a, a. Wii. Ekstra, co? A wszyscy mówili, że tego nie ma. W 1.7.2. Tak, sprawdziłem jeszcze w 1.7.4, niestety tego nie ma, bo jest tam robienie streamów. Chociaż, czekajcie, zaraz zobaczę. Przepraszam was, strasznie się myliłem, jednak to jest w tym, lecz niestety F6 jest zajęte, gdyż mamy tutaj start lub stop stream na F6. A więc, żeby przywrócić tamte dawne nasze Minecrafty 1.6.4, klikam F8. Widzicie? Nie ma. Więc jest bardzo fajnie. Zaraz, chciałem wam coś jeszcze powiedzieć. Zaraz mi się przypomni. Kurczę, to zapomniałem. A, właśnie, miałem wam pokazać. To robi to start stop stream. Ja mam klatki wielkie. Czekajcie. <coughs> Okej. Klikamy F6. No i enable to load the libraries needed for the integrated Twitch Broadcasting Service. Report to Mojang. I nie wiem w ogóle, o co w tym chodzi, ale żeby robić live, trzeba być chyba zalogowanym na Twitchu. Tak, tak mi się wydaje. Więc jak będziecie zalogowani na Twitchu, klikacie F6 i wam streamuje. No już. No. No i to wszystko, cała filozofia. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli się spodobało, zostaw lajka, komentarz oraz zasubskrybuj, jeżeli chcesz być na bieżąco. Trzymajcie się, cześć.